Hej, siemanko, witam was ciepluteńko, moi drodzy. W dzisiejszym odcinku robimy mega, mega akcję. Oczywiście Bibi został w tamtej wiosce z Dirtowa, z Dirtowic, słuchajcie, on tam został. A dzisiaj wracamy do mojej wioski, słuchajcie, która jest tam za nami. Więc moi drodzy, mam nadzieję, że łapeczka zostawiona, subskrypcja również jest. O, pięknie, bo jest nowy dzionek, więc możemy lecieć. Słuchajcie, ja biorę trochę chlebka sobie zjem, bo jak widzicie trochę głodny jestem. Dobra, ciśniemy, moi drodzy, sprawdzimy, co się pozmieniało w naszej wiosce. Tam mieszka dziadek, dobrze wiecie. Tak jest, tam mieszka dziadek i musimy wracać do wioski, kurczę. Chciałem lecieć po drzewach, chciałem sprawdzić, czy da radę na drzewkach sobie skakać i dojść do naszej wioski. Spróbujmy to zrobić, może to będzie spoko akcja zrobiona. Mam nadzieję, że jakoś tutaj da radę wskoczyć. Tam chyba. Dobra, próbujemy, próbujemy, może się to uda zrobić. Cyk. O kurczę, spadłem jeszcze na sam dół. Niedobrze, niedobrze. Może coś uda się wyskrobać. Tutaj, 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 tutaj. Dobrze, lecimy do wioseczki. Słuchajcie, sprawdzimy, czy co tam dziadek wykombinował, czy on coś zrobił ciekawego, nowego. Mega jestem ciekaw. I czy na pewno, czy już ratusz został zbudowany. To mnie najbardziej interesuje, bo słuchajcie, niebawem będą wybory i chciałbym, żebyście byli na tym kanale, bo dziadek oczywiście też chce być burmistrzem, ja bym też chciał zostać burmistrzem. No i ja wiem, że jak on wygra wybory, to będą dziadkowice, a jak wygram ja, to będzie matrunerowo, słuchajcie, tak sobie nazwiemy te wioski, podejrzewam. Więc moi drodzy, zostawiajcie łapencję w górę, zostańcie oczywiście dłużej na tym kanale, więc subskrybujcie z dzwoneczkiem, bo filmy są często na tym kanale, więc będziecie mieli powiadomienia. Okej, tutaj jak widzicie jest dynia. Ja nawet nie wiedziałem, jak to się robi, słuchajcie, że dynia miała oczy. Nie mamy... Mam jakieś nożyce? Proszę bardzo, niech będą nożyce. Są nożyce, spoko. Okej, patrzcie, więc robimy tak i mamy tutaj od razu nasiona dyni i taką mordeczkę zrobioną. No spoko. Czyli tak. Czy ja dam radę tu wskoczyć? Nie dam rady. O Jezu, ale coś mi słabo idzie te skakanie dzisiaj. Mega słabo, ale zobaczymy, co się pozmieniało w tej wiosce naszej. Czy coś zostało dodane? Mega, mega mnie to interesuje. Do wioski zostało nam dosłownie kilka metrów, więc musimy już biec na pełności, że tak powiem. No i będziemy sprawdzali, co w tej wiosce się pozmieniało, co tu jest, jakie zmiany. Nie, no dziadek zbudował. No, mistrzunio, pięknie, słuchajcie, dziadek zbudował, więc ja jestem zadowolony. O, tutaj jakiś pan wyszedł w ogóle. No dobra, słuchajcie, w tym domku nic się nie pozmieniało. Było tak jak jest i w sumie tyle. Jak widzicie, tutaj mamy Mamy pierwszą jakby taką rzecz, która po prostu musimy posadzić całą pszenicę, bo jak widzicie, dziadek trochę zaniedbał, troszkę tutaj syfu się narobiło, w ogóle nie wiem dlaczego, ale tutaj w ogóle motyka powinna być zrobiona, żeby można było posadzić dalej te pszeniczki i w ogóle. No i dziadek tutaj zaniedbał, powiem wam szczerze, no kurczę, no niedobrze, niedobrze z jego strony, ale będziemy musieli to wszystko ogarnąć. Patrzcie, cyk, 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 tutaj już dynie są posadzone, więc chyba musimy zrobić to w taki sposób i tutaj posadzimy ziemię. Tu sobie będą dynie po prostu rosły. Dobra, niech rosną, niech rosną, niech mają. Cyk i cyk, okej. I tutaj posadzimy to. Świetnie, dobra, dynki są posadzone, więc niech sobie rosną spokojnie. Tutaj mamy kolejnego pana. Co pan... <gasps> Jaki ostrość 2, za 17 szmaragdów to trochę za dużo, panie. Panie, to trochę za dużo, a pokaż pan, co się tutaj w domku zmieniało. Tutaj jest tylko jakiś armor stand, ale niech sobie będzie po prostu. Dobra, co my dalej mamy? Tutaj mamy ten piec hutniczy, w którym... Czy ja dam radę coś przepalić? Złoto bym dał radę przepalić, ale musiałbym podskoczyć do domku, słuchajcie, po węgiel. Dobra, to zaraz wrócimy po niego, ale pokażę wam zaraz domek, jeśli nie widzieliście. Tutaj się coś pozmieniało? Nic się nie pozmieniało, okej. Tu się nic nie pozmieniało, tu mamy farmę. O kurczę, dziadek chyba coś robił, bo patrzcie, faktycznie jest tutaj pozmieniane dużo. No okej, czyli farma została pozmieniana. No to lecimy, moi drodzy, słuchajcie, no to musimy iść zaraz po ten węgiel tam, żeby podpalić tego w tym piecu, żeby on się już przepalał. Dobra, weźmiemy tak sobie, zjedzmy chwileczkę, okej. Dobra, jesteśmy najedzeni. Dobra, nikogo nie ma na serwerze, o tyle dobrze, że mogę sobie bezpiecznie pochodzić. Mam nadzieję, że to złoto nie zostanie mi ukradzione, bo jeśli dziadek mi weźmie go, po prostu buchnie, to będzie słabo. No dobra, zaraz zobaczymy, jak ten ratusz wygląda, bo całkiem, całkiem fajnie. Mamy tu jakieś rusztowania, to są jakieś w ogóle skrzynki. A, dobra, bo to jest budulec, dobra. Czyli dziadek wybudował w końcu ten ratusz, spoko, spoko, według mnie jest git. Możemy sprawdzić, co tutaj się dzieje. Tu są jakieś schody. No trochę mały ten ratuszyk, ale co tam, dobra, tutaj jest chyba siedzenie, słuchajcie, burmistrza, którym będę ja, więc moi drodzy, mam nadzieję, że to się ziści, bo bardzo, bardzo mi na tym zależy, dlatego, moi drodzy, musicie subskrybować kanał z dzwoneczkiem, bo to wy, podejrzewam, będziecie głosowali, dlatego mega, mega bym się cieszył, jakbyście po prostu zagłosowali na mnie. Dobra, złoto się przepala, niech się przepala, spokojnie. A my sprawdzamy dalej. Dobra, tutaj alchemik był, słuchajcie, tu był alchemik. Nie wiem, czy coś tutaj się dzieje u niego, chyba nic. Tutaj mamy tę osełkę. Dobra, i zaraz pójdziemy do dziadka, sprawdzimy, co u niego w domku. Tutaj, jak widzicie, kartografer sobie chodzi, nowicjusz. Okej, papier. Spoko, dużo papieru, no to będziemy mieli dużo szmaragdów. O tyle fajnie. To by było naprawdę spoko akcja, jakby się udało to zdobyć dużo papieru właśnie. A to jest alchemik, słuchajcie, bo dziadek strasznie ma z nim spinę, ale ma dobrą cenę, w sumie 24 papieru to nie jest aż tak źle. Jakbyśmy mieli farmę pszenicy, farmę Trzciny cukrowej. Jakby była ta trzcina, no to byśmy mogli sobie zrobić z tym alchemikiem małego deala. Dobrze, wiecie co, to w takim razie ja sobie w tym domku po prostu pokażę wam, co się pozmieniało. Tutaj jak widzicie, pozmieniało się tyle, że... O, właśnie, łóżeczko tutaj mamy. Dobra, muszę je zmienić, słuchajcie, weźmiemy je, przestawimy na górę, bo tutaj oczywiście może dziadek coś kombinował, nie mam pojęcia. Postawmy je sobie tutaj, niech sobie będzie, okej. Jak widzicie, mamy dookoła tutaj werandę, która po prostu pokazuje cały tutaj krajobraz. Jak widzicie, tutaj mieszka dziadzio Minecraft, który sobie tutaj po prostu chodzi i robi różne rzeczy. No dobra, wędzarka, wszystko jest, tutaj nic w sumie nie ma takiego, żebym po prostu dziadek mi tutaj buchnął albo buchnął. Dlatego obrzucimy jego domek jajkami! Cyk! O Jezu, już myślałem, że kurczak się zrobi, ale by była beka. Dobra, co dalej, co dalej? Wiecie co, dziadek ostatnio miał niezłe akcje, ponieważ on sobie wymyślił, że będzie mnie trollował. Słuchajcie, my się trochę pokłóciliśmy, ja zrobiłem na niego pranka, że ja też odchodzę z miasta i tak chwileczkę mnie nie było, dlatego wróciłem i zobaczcie, no dziadek trochę pozmieniał, spoko. Tutaj coś się pozmieniało, nic, nic, nic. Tu fajnie te przejście jest, w sumie spoko, dużo, fajny efekt daje. Tutaj jakiś w ogóle, co to jest? Dziadek wymyślił jakieś dekoracje? No, nieźle, nieźle, spoko, mi się podoba. Nie jest aż tak źle. Dobra, co my tu mamy? Tutaj jest stół kartograficzny. Na górze czy coś się pozmieniało? Skrzynie. Tutaj są puste skrzynie, ja bym chciał coś tutaj ogarnąć, ale git. No dobra, zobaczcie, że mamy tutaj miejsce, w którym ja sobie mieszkam i tutaj za tą górą jest właśnie moja piwnica. I tu jest dziadka domek. O nie! Się wkurzy, jak zobaczy, że ja to zniszczyłem. Dynie dalej są, spoko, dynie dalej on tutaj dziadek produkuje, więc on ma... Okej! Wow, witamy serdecznie. To są moje itemy, to są moje itemy, które ja tu kiedyś schowałem, więc nie ma... No właśnie, i dziadek, patrzcie, krowy wytłukł. Co za gość, nie? Krowy wytłukł. Nieźle, nieźle. Tutaj w ogóle farmę zniszczył, nie wiem, może on coś chce tutaj robić. Moi drodzy, żebyście chcieli, żeby nasza wioska się rozwijała, trzeba by było trochę pościnać tego drewna, abyśmy musieli zrobić jakiś elegancki, elegancki mur dookoła naszego miasta. To by było spoko pomysł, ale słuchajcie, ja bym musiał być burmistrzem. To by było, naprawdę miasto by się pozmieniało diametralnie, więc moi drodzy, musicie zasubskrybować ten kanał, ponieważ no wybory już się całkiem coraz zbliżają. Ja bym musiał jakoś to wszystko poogarniać. Dobra, jak widzicie, dużo rzeczy się pozmieniało w naszej wiosce. Pójdziemy jeszcze do dziadka, sprawdzimy, co on tam robi, co on wykombinował, czy coś ogarnął nowego. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, po prostu byśmy musieli to sprawdzić teraz, w tym momencie na odcinku.
Żebyście widzieli ładnie wszystko, okej. No znowu tok rozwaliłem! Dobra, dziadek, mam nadzieję, że go nie ma. Nie ma na serwerze, o tyle dobrze. W skrzyni czy coś on ma. Wow, ile itemów, patrzcie, węgiel drzewny, w ogóle kompostownik. Kurczę, on się tutaj rozwija kompletnie. W piecu ma mięso. Nie, to te nasze krowy. Ja biorę pół, bo słuchajcie, on mi... To były też moje krowy. I on już je ugotował. Dobra, pościnamy jego na te jagódki, proszę bardzo. O, jagódki bierzemy ze sobą, spoko. Co my tu dalej mamy? Mamy dalej miejsce. Dobrze, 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 dobrze. Tutaj patrzcie, imię dla kurczaka. Nikola Gutkowska, Wiktoria Majkowska. Dobrze, czyli chyba dziadek widzów swoich wnuczków bierze, którzy pomagali mu wymyślać imię dla kurczaka i takie różne rzeczy. Co tam dalej? Tutaj smycz dla Pimpka. Krystian Kurowski, Kuba Rzepa, Wiktoria Błachowicz. Okej, tutaj najlepsze nazwy dla golema ochroniarza. Dobra, tutaj kolejne osoby wymyśliły imię dla ochroniarza. Najlepsze wierszyki o subie i dzwoneczku. Aha, dobra, czyli ludzie pisali mu wierszyki. Może ja bym też coś takiego zrobił? To by było spoko. O kurczę, co on tu zrobił? Patrzcie, ile on ma tu chleba. Ej, to my nie będziemy głodni, dziadek będzie produkował, będziemy podbierali mu. Ale co to jest za dźwignia, ty? Ty, jakieś tylko czerwone takie dziwne, ale chyba więcej nic tutaj nie znajdziemy. No dziadek musi rozbudować bardziej tą wioseczkę, raczej w swój domek. Ja niedługo też będę musiał się brać za robotę i mój domek ogarnąć. Moi drodzy, czy byście chcieli, żeby Bibi dołączył do naszej wioski? Dajcie mi znać w komentarzach, ja bym z chęcią przeczytał, czy byście chcieli, żeby Bibi z nami tutaj posiedział w wiosce, by było naprawdę chyba spoko. Nie wiem, zobaczymy. Fajnie by było po prostu, żeby on do nas tutaj, jakby tak powiedzieć, dołączył. Może pójdziemy po niego w następnym odcinku. Co wy na to? Dajcie znać w komentarzach. Mega jestem podjarany, że mogę wrócić z powrotem do mojej wioski. Jak widzicie, tam na górze też coś jest. O kurczę, patrzcie, golem jest? Golem nie ma. I kota też, patrzcie. Kot znika i golem znika. Patrzcie na to. O, ale schiza! Nie wiedziałem o tym. Ale to w sumie jest jak po prostu, że jak daleko odejdziesz, to po prostu moby znikają, bo one są po prostu, obciążają bardziej komputer, to jest bardziej optymalizacja, coś w tym stylu. No dobra, czyli dziadek ma, okej, on ma jeszcze tu górę, musimy to sprawdzić, bo chyba nie byłem nawet na górze. Czy ja byłem na górze? Dobra, on ma tu łóżko. Idziemy spać w łóżku dziadka, słuchajcie, idziemy spać w łóżku dziadka. No to co, moi drodzy, to by było na tyle. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Pamiętajcie, żeby wbić również na mój główny kanał, gdzie macie odcinki z Wojanowic. Mega, mega wam dziękuję za ostatnie aktywności, było naprawdę spoko. I co? To by było na tyle. Dzięki za uwagę. Widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Niech Eldorado będzie z wami. To co? I lecimy, słuchajcie, chyba do Dirtowic, tam po Nubka, bo po Bibi. I on na pewno będzie Na pewno będzie chciał do nas dołączyć, zobaczyć tą wioskę. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Widzimy się w kolejnych filmach. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Zapraszam również do mojego sklepu matrunertetris.com. No to co? Eldorado niech będzie z wami. Pa, pa!